Kanału To Fajny Pomysł. Dzisiaj znowu nagrywam z ręki, ale mam dla Was filmik z albumem dla siedmioletniej już Gabrysi. Pomysł na album był taki, żeby był na jednej stronie na jednej stronie jeden rok. O, tu będą życzenia od mamy, zdjęcie z urodzin, z miejsca, nie wiem, tam z pierwszego dnia życia, roczek, 2 latka i tak dalej. Tu jest kieszonka. Tu jest klapka. Na magnesik oczywiście. <clears throat> Albumik miał być prościutki, więc nie ma tutaj szaleństw. Jeszcze w każdej stronie jest kieszonka na dwa zdjęcia. I tyle. Jeszcze Wam pokażę kwiatuszki na okładce. Ten zrobiłam sama. Okej, pozdrawiam, zapraszam do reszty moich filmów. Pa, pa!